Hejka, tu ja znowu i Rainworld, tak. E, ostatnio zostaliśmy w industrialnym kompleksie. E, wyszliśmy z zacienionej cytadeli i jesteśmy właśnie tutaj. Tam po lewo widzę już zielonego, co się na nas będzie tam krył pewnie. I tak pójdziemy tam sprawdzić coś, co tam jest w sumie, bo taki był plan. Od samego początku planowałem tu podejść. Był jeszcze plan zobaczyć na dole, w cytadeli miałem coś podobno przeoczyć, więc były plany tam podejść, ale, ale się rozmyśliłem. A mnie tutaj nie było przypadkiem? Musiałem tu być. No właśnie, ja tu byłem kiedyś. Byłem tu kiedyś, ale w prawą stronę chyba nie szedłem. No bo tu w prawą stronę mnie chyba nie było. Tam jest jakiś pokoik, którego nie odwiedziliśmy. Ale dobrze mi się przypomniało, że nie, że byliśmy w industrialnym kompleksie ostatnio. Dobrze mi się kojarzyło, ale przynajmniej sobie jedzonka nazbieramy. Nie, tutaj mnie nie było, na pewno. I muzykę słyszę znowu. I perełka tutaj leży. Wskoczyłem na tego. Na koleżkę wskoczyłem. Nie spodziewał się tego na pewno. O, tutaj jesteśmy. No to pamiętam tą lokację. To akurat bardzo dobrze pamiętam. Czy tego chcę, czy nie. Ale tą lokację pamiętam, więc chyba będziemy musieli faktycznie wrócić do tej, do tej cytadeli. O, ale jesteśmy, no jesteśmy w punkcie wyjścia. Będziemy chyba musieli i tak wrócić do tej cytadeli. Nie wiem, nie jestem pewien. Dobra, e, sorry, że tak chaotycznie, ale zmieniłem zdanie. I popatrzyłem na mapę chwilę, na tą mapę i wydaje się, jakby tutaj na przykład dałoby się gdzieś przejść. Albo tutaj ewentualnie. Nie, tutaj byliśmy na pewno, ale tam wygląda, nie wiem, może, może mnie znowu zaleje deszcz i znowu będę musiał stąd gdzieś wychodzić, ale, ale tam pójdziemy sprawdzić, pójdziemy sprawdzić, bo wydaje mi się, że może tam być jakieś, jakieś przejście, a może nie. Może faktycznie będzie trzeba się wrócić do tej cytadeli, czego bym nie chciał. Zielonek tutaj od nas ucieka właśnie, nie wiem czemu, ale dla nas to bardzo dobrze, bo właśnie idziemy w stronę, z której uciekł, więc no może nie jest aż tak dobrze, bo, bo jednak od czegoś tam ucieka w tą prawą stronę. No a my mamy połowę czasu jeszcze tylko, ale myślę, że tam starczy. Idealnie będzie. No i zrobiliśmy tak naprawdę wielkie kółko, no. Wielkie kółko zrobiliśmy, ale nas to nie zraża, bo musimy przejść tu do góry, sprawdzić, co tutaj się kryje tak naprawdę. To tu, o, dobrze, da się tu przejść. A tutaj jest znowu, znowu jakieś przejście. Dobra, czyli mi się udało tym razem znowu. Dobra, to znowu w jakiejś lokacji tutaj sobie jesteśmy, tylko żeby nas tutaj shelter jakiś zaskoczył, proszę. Żeby nas zaskoczyli jakieś... O, chimney canopy. Okej, jesteśmy yy, zaskoczeni shelterem. Bardzo dobrze. I bardzo dobrze, że nas shelterem zaskoczyli, bo nam tego właśnie było potrzeba. E, awansowaliśmy, nową kropeczkę mamy. Jakby się cofamy do tyłu. Tak mi się, tak mi się tylko wydaje. Może, może, nie wiem. Zaraz się okaże, że nie robimy praktycznie żadnego progresu, tylko nie możemy ich jeść i...
Nie możemy ich jeść i zmarnowałem sobie włócznie, ale tam jest jakaś włócznia, dobra. Jest tutaj też jedzonko, które bardzo chętnie sobie przygarniemy, bo nie wiadomo jak będzie na tych terenach. Czy będzie tutaj sporo jedzenia, czy jednak będziemy musieli oszczędzać na tym jedzeniu. Na razie widzimy fioletucha i bardzo dużo kolorowych koleżków, jak ja to ich nazywam. Ale to mi się bardzo nie podoba. Bardzo mi się nie podoba ich populacja na tych terenach. A tu jeszcze widzę, że jest ten fejkowy płotek. No nie wiem, spróbuję teraz, jak właśnie przechodzili. To jest akurat dobra metoda chyba, tak mi się wydaje, tak przechodzić akurat wtedy, kiedy, kiedy oni są w tym, w tej wentylacji, czy co to jest. W ogóle tak do góry się wspinamy. Mi się wydaje, że do góry to jest bardzo dobry kierunek w tej grze, ale nie do takiej góry, nie w taką górę. No tu w prawo też mogę w sumie przejść. Są jakieś graffiti. To jest pierwszy znak jakiejś ludzkości chyba. Nie wiem, czy było graffiti kiedyś wcześniej w tej grze. No i fajnie. Próbowałem się od niego uwolnić, ale, ale się chyba nie udało. Dobra, to sobie tutaj to jedzonko zrobimy ponownie. No i patrzcie, teraz znowu nie ma tych fioletuchów. Nie ma ich tak dużo jak wcześniej. No i znowu są, no. Widzę, że scavengerowie sobie tutaj przyszli. Chronią czegoś. O! Próbował na mnie, mnie tam zaatakować. Ja też mogę być ich celem. O! <laughs> Jeszcze na mnie spadł. W ogóle tutaj chyba uśmiercili tego kolegę na lewą stronę, nie wiem. Albo go jakoś unieszkodliwili tak mocno, bo jednak nie rusza się. Kurczaczki, dużo ich, tych scavengerów tutaj jednak jest. Się kręci teraz. Dobra, ale uciekłem im. To jest najważniejsze, że dało im się uciec. Jesteśmy bardzo wysoko już. Do komina jakiegoś wchodzimy czy coś, bo tak się nazywa ta lokacja chyba. Chimney coś tam, canopy. Czy uda się? Udało się, dobra. Ja to jednak jestem ten cały parkour master czy coś takiego. Widzicie, jaki jestem dobry w tą grę. O kurczę, y, tam jest... Ehm, tego nie było, tego nie było. Kurczę, ale tam nie było żadnego... Tak daleko zaszedłem, a tam nie było żadnego sheltera. To mnie też zaciekawiło. No ale dobrze wiedzieć, że przynajmniej, że czają się tutaj te e, kamuflażowe, kamuflażowe koleżki, który tam właśnie sobie chodzi. Tylko właśnie, że nie widzę go znowu. Ten problem, że go nie widzę. Nie, widzę go, widzę go. Przeżyłem. Nikt nie wygrał, przeżyłem. To jest najważniejsze, myślę.
Ja się jeszcze nie poddaję, ja się jeszcze nie poddaję. Znowu tutaj łażą ci scavengerowie. I jeszcze tam się u wyjścia ten kamuflażowy ukrył, więc chyba dołem to za bardzo wyjścia nie znajdę. Więc muszę jednak, jednak muszę iść tą górą, no. Śpieszyć się powoli. No halo, no. On myśli, że... I co ja mam zrobić? Mam mu wpaść prosto do paszczy, tak? Tak jest jego plan. Dobra, uciekł przynajmniej. Przynajmniej uciekł. Uniknąłem go. Mój plan jak zwykle niezawodny. Nie. Nie chce mi się grać w tą grę już. Czy ja zostanę, proszę, zwolniony z grania w tą grę? Czy ten obowiązek mi zostanie zabrany? Ej, wiecie co? Bardzo mi się nie podoba ta lokacja. To jest najgorsza lokacja, jaka kiedykolwiek powstała. Nie dało się tych robali tam więcej nawalić. Już mi się ten Shaded Citadel bardziej podobało. A to są mocne słowa. Co? E, ucieknąłem od śmierci. Już miałem przecież wiadomość, że mam restartować grę. No i bardzo dobrze, no i bardzo dobrze. Widzicie to jednak, ale muszę się pośpieszyć, bo czasu mi zaraz braknie. Tak mi się wydaje przynajmniej. Wiem, że muszę zaraz wracać do, do sheltera. No dobra, jestem najdalej dotąd jak byłem. Jesteśmy teraz w kominie chyba. Chyba, nie wiem, nie mam pojęcia szczerze. Tu się chyba tak dostaniemy. Tu widzę jakieś przejście. Jakiś shelter, proszę, jakiś shelter. Ja, ja naprawdę pozwalam, żebyście mi pokazali, gdzie jest shelter, no. Ja, ja pozwalam wam, gra. Pozwalam mnie do sheltera zabrać. No chyba że w Chimney Canopy nie ma nigdzie sheltera. Zabawny żart, naprawdę, zabawny żart by to był. No i co, nie ma sheltera. Są tylko scavengerowie, którzy mnie zaraz zamordują tutaj. Proszę, czy będzie tutaj jakiś shelter? Proszę. New Arenas unlocked. No ale ja nie chcę areny. Mi to naprawdę nie jest potrzebne. Już tak daleko zaszedłem. Czy ta gra naprawdę nie może dać mi sheltera? Tu jest shelter. Neuron activation dosłownie. E, aktywacja neuronów, sytuacja. W ostatnich momentach, dobra. No dosłownie, pół mapy przemierzyłem. Pół mapy, jeden shelter. Tylko nie zabijajcie mnie tutaj, proszę was. Czy ja mam iść tutaj w tą lewą stronę? Ach, no sprawdzę, no. Sprawdzę, co jest po prawej stronie. Tu nic nie ma, śmierć jest. Śmierć to jedyne, co mnie tutaj czeka. Dobra, sprawdźmy, co tam jest na lewą stronę. Tam, gdzie ostatnio chroniło. Było chronione. Tu na sam dół nie mam zamiaru złazić, ale tu mogę sprawdzić, co się stało ostatnim razem. Czy umożliwią mi teraz przejście tutaj? Chyba tak, chyba dają mi wolną rękę tutaj. Nie ma szans, nie ma szans. O.
Udaje mi się uciec przed nim, przed fioletuchem. Jak będę mieć szczęście, to mi się uda uciec też przed nim. Dobra, no tu nic nie ma. Tu mogę do góry przejść. O tutaj. Ja się tak do góry pnę, ale nie jestem pewny, czy, czy na pewno mam tutaj iść. Bo tak coraz mniej, coraz mniej zabudowania tutaj widzimy. Chociaż tutaj jest kolejne przejście. No coraz mniej zabudowania widzimy. czterdzieści sześć minut odcinka i co ja zrobiłem? No, Je- o jeden shelter się przeniosłem. Nic w tym odcinku nie zrobiłem. Dobra, ale to jest moja szansa. Przenosimy się do góry. Eee. Co to było? Co to dokładnie było? No ja tutaj teraz będę torturowany. No się tutaj nie dostanę, no chyba, że... Chyba, że tak można. Okej. Eee, tam na prawą stronę mamy się teraz udać. Czy ja tam doskoczę? Dobra, udało się. Udało się. Idziemy w górę w takim razie. Mm. Gdzie teraz? Nigdzie. Musimy stąd uciec. I co, to tyle? Tu nic nie ma. Naprawdę tu nic nie ma. Kazaliście mi tutaj przyjść, a tutaj nic nie ma. Nic, kompletnie. No to fajnie. Jeszcze włócznie wyrzuciłem. I żebyście wiedzieli, że to się tak dla mnie ciągnie przez pięćdziesiąt minut. Taka torga. Bo inaczej tego nazwać nie można. Prawo się przeniosę, może tam coś jednak będzie. No my tu byliśmy już. No zabij mnie już, no. O, tęczę mamy. No patrzcie. Tyle razy nas zabiło, że aż nam tęczę dało. Ewentualnie tutaj możemy w dół iść, ale nie wiem, czy tam, czy tam coś jest. Jedyne co wiem to, że to jest czerwony gościu. Czerwony koleżka, który mnie nie zauważył. I to jest niewidzialny koleżka. Mm, niewidzialny koleżka, a jak zwykle, jak zwykle zostanę tutaj gdzieś tam, w tyle. Gdzie idę w ogóle? Nie mam pojęcia. Aha, tutaj nie można wejść. Mm. Um. U, dobra, tutaj nas nie było chyba. Tu nas chyba nie było. Tak mi się coś zdaje. Nie ma tutaj też naszych kolegów niewidzialnych, co mi dodaje trochę otuchy i daje trochę nadziei, że może w dobrą stronę tym razem idziemy. Jest złota perełka i to tylko tyle chyba. Tylko złota perła to jest. Na pewno nie ma tutaj nic innego. Ja wiem, że to jest pewnie jakieś warte bardzo dużo, ale, ale mnie to tak naprawdę nie obchodzi. Ale mam plan. Mam plan i mam nadzieję, że mi się go uda zrealizować. Bo jestem przekonany, że coś jednak musi być tutaj u góry, no. No bo tam nic nie było, jak szliśmy w tamtą stronę. Nie wiem, może coś, może coś przegapiliśmy. No bo tu szliśmy do góry, tak? No, przegapiłem coś. Bo ja tutaj szłem do góry, a tutaj można iść w prawo jeszcze na pewno. No dobra, no to wiemy przynajmniej, że da się tędy przejść. Przynajmniej tyle wiemy. No dobra, tędy dołem tutaj się nie da przejść, ale tam się na pewno dało przejść.
Dobra, gdzieś weszliśmy, gdzieś nam się udało wejść. No i co z tego, że nam się udało wejść, jak, jak nie mamy znaczka dobrego? Czyli muszę teraz wrócić all the way do, do sheltera. No dobra, czyli musimy się nażreć i przyjść tutaj w kolejnym odcinku. Dobra, e, udało mi się zdobyć ten znaczek, który tam potrzebujemy, żeby wejść. E, możecie zobaczyć po numerze cyklu, jak pamiętacie poprzedni, że chwilę tutaj spędziłem. Nie powiem ile, ale chwilę spędziłem. Cykl trzydziesty czwarty, no. Mam nadzieję, że nas teraz... No i on tam czeka tylko na nas. On tam na nas tylko czeka. Plan jest taki, żeby przeżyć, co mi się na razie nie udaje. Tym razem mi się uda. E, mam nadzieję, że tym razem... Widzicie, mam już trzydziesty czwarty, cy-, piąty cykl. Mam nadzieję, że tym razem mi się uda, bo naprawdę długo spędziłem, próbując to zrobić. Naprawdę nienawidzę tej lokacji. No i dwóch tutaj jeszcze jest. Nie no, naprawdę kapitalnie. Szkoda, że, że czterech was tu nie ma w ogóle. Nie no, ale to jest mój moment. To jest mój moment, zobaczycie. Patrzcie. No i mówiłem, to jest mój moment. To jest mój moment. Nie spodziewali się, że uda mi się w ogóle tu przejść. Nie spodziewali się. To był atak z zaskoczenia, tak zwany. Przejdziemy sobie tą stroną, żeby jeszcze jedzonka sobie troszeczkę nazbierać, bo nie chcemy wejść do nowej lokacji nienajedzeni, bo co jak to będzie shelter zaraz obok, a my nie będziemy mieli czym się posilić. Plan jest taki, że nie ma planu. Eee. Okej, udało mi się przejść, jest cykl trzydziesty siódmy, ale udało mi się, udało mi się przejść. Mam nadzieję, że to będzie ostatni raz, kiedy tutaj wchodzę i że nie będę musiał tutaj już nigdy więcej przechodzić tędy, bo naprawdę nie mam pełnego jedzonka, więc sobie teraz bardzo dobrze, że tutaj wszedłem, bo by mnie tam jeszcze gościu złapał, ale tak, napełniliśmy sobie jedzonko i możemy tutaj wejść. Wreszcie możemy tutaj wejść. I wreszcie wyszliśmy z tej głupiej lokacji i mamy sheltera zaraz obok. Jesteśmy na ścianie, the wall. Fantastycznie. Jesteśmy w końcu uwolnieni. W końcu. I wracamy do Survivora. Wracamy do Survivora. Do Sainta mamy, do The Wanderera mamy kropkę. O, mamy przy końcu kropkę dostaliśmy nawet, więc to nawet, nawet fajnie. No dobra. No to siedzę nad tym odcinkiem już zdecydowanie za długo. Mam nadzieję, że się podobało, bo mi się wydaje, że zrobiliśmy bardzo duży progres, ale też bardzo długo nad tym progresem siedziałem dzisiaj. No cóż, widzimy się w kolejnym odcinku. Będziemy eksplorować tą ścianę, na którą właśnie wszedłem. Ym, no i co? Widzimy się następnym razem kiedyś tam. Trzymajcie się i zostawcie łapkę w górę i komentarz. No zapomniałem tego powiedzieć. Yy, trzymajcie się i tam cześć.